Zbliżamy się już bardzo, bardzo mocno. Jesteśmy tuż przed uroczystością zesłania Ducha Świętego. Rozmawialiśmy z księdzem doktorem Tomaszem Knopem przez kilka tygodni o darach Ducha Świętego. No i tak teraz, czekając na uroczystość zesłania, spróbujemy podsumować te nasze rozmowy, to co jest najważniejsze. Czy w ogóle można taki punkt pokazać? Ksiądz doktor Tomasz Knop, szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Czy jest najważniejszy dar, ten jeden, jedyny, ten pierwszy, być może taki, który jeżeli otrzymamy, to sięgniemy po pozostałe, tak? Który poprowadzi wszystkie.
No, tym najważniejszym darem Ducha Świętego jest Duch Święty. Najważniejszym darem Ducha Świętego jest Jego obecność. I te wszystkie inne dary, które wymienialiśmy, te 7 darów, właściwie wynikają z tego, że Duch Święty daje siebie nam. I On jest najważniejszym darem. Może można to też porównać trochę do takiej sytuacji, kiedy ktoś dostaje prezent od kogoś innego. No to najważniejsze nie jest to, co się dostaje. Najważniejszy jest ten, który daje. Prezenty nie są ważniejsze od tych, którzy są dawcami prezentów. Może to takie porównanie trochę nam uświadomi, że kiedy myślimy o tym, co pochodzi od Ducha Świętego, o darach, charyzmatach, natchnieniach, no to wszystko jest bardzo ważne i bardzo cenne, ale najważniejszy jest On sam, Jego obecność.
Mhm. Duch Święty, który się nie narzuca, który jest bardzo delikatny. I tutaj widzimy, że jeżeli nie sięgniemy sami, nie poprosimy, to on będzie tuż, tuż, ale tylko tuż, tuż. Tak? Nie dotkniemy tych darów, nie otrzymamy tej łaski.
To jest ważne pytanie, na ile umiemy przyjmować Ducha Świętego, który przecież jest nam dany już od chrztu, dla wielu z nas z bierzmowania, czy w darze kapłaństwa. On jest nam dany, On w nas jest. Jesteśmy świątynią Ducha Świętego. Ale jaką świątynią? Na ile, będąc tą żywą świątynią, jesteśmy z Nim zjednoczeni, Jemu poddani, a na ile, będąc Jego świątynią, jesteśmy jakby, jak to powiedzieć, oddzieleni, jakoś tak tacy zamknięci na obecność Ducha Świętego w nas. To trudno wyrazić, ale wiemy, że ta obecność Ducha Świętego w nas z jednej strony jest, ale różna bywa jakby jakość. To, co my z tą obecnością robimy, to jacy my jesteśmy w tej relacji z Duchem Świętym.
Mhm. Tak, bo po stronie Boga, po stronie Ducha Świętego ta jakość jest niezmienna. On jest zawsze najlepszy dla nas. Pomyślałam sobie, jeżeli będziemy myśleć tak jak o prezentach, tak, o tych darach Ducha Świętego, które otrzymujemy, od nawet bardzo bliskiej, kochanej nam osoby, ale załóżmy, że uznamy, że jakiś prezent jest dla nas niepotrzebny, tak, to może i go do domu przyjmiemy, ale schowamy w jakimś najciemniejszym schowku, nie będziemy tam w ogóle zaglądać, przykryje go kurz. Taki nierozpakowany prezent.
No właśnie, i nierozpakowany prezent, ale też właśnie można z kimś żyć pod jednym dachem i właściwie go unikać, nie spotykać się z nim, żyć nie tyle z nim, ile obok niego.
Niby jest.
Więc możemy być namaszczeni Duchem Świętym, Jego świątynią, ale tak jakbyśmy żyli nie z Nim, tylko obok Niego i możemy niestety dary, które On nam daje, też właśnie schować, zapakować i nie korzystać z nich. Słowem, to wszystko, co potencjalne, co jest jakimś darem Bożym, może być przez nas nieprzyjęte i niepomnożone, jakoś nierozwinięte.
Mhm. No to do tego zachęcamy, żeby jednak z ciekawości choćby próbować te dary rozpakować, a my do rozmowy wracamy już za chwilę. Ksiądz doktor Tomasz Knop, przypomnę, w studiu Radia Fiat rozmawiamy o Duchu Świętym i o darach, które przynosi. Są jeszcze owoce, które później efektem realizacji, tak, czy korzystania z tych darów są, ale najpierw chciałam jeszcze, żebyśmy sięgnęli do Starego Testamentu, bo może się nam wydawać, że no, jeżeli Duch Święty, to już bardziej mówi o tym Jezus, to Nowy Testament, a o Duchu czytamy choćby w Księdze Izajasza w 11 rozdziale. Wyrośnie młody pęd z pnia Jessego, kwiat się rozwinie z tego korzenia. Osiądzie na nim duch Boga, duch mądrości i rozumu, duch rady i męstwa, duch wiedzy i pobożności. Tutaj o tych darach już słyszymy u Izajasza.
No tak, przy czym też już widzimy w Starym Testamencie obecność Ducha Świętego, który unosi się nad wodą przy stworzeniu, tego, który jest dany
Mhm.
prorokom, którym są namaszczeni. Też warto powiedzieć o tej ciekawej sytuacji, kiedy Mojżesz zostaje poproszony o to, żeby wyznaczyć 72, którzy razem z nim będą sądzić Izraela i na nich też wstępuje wtedy Duch Święty. Więc ten Duch Święty jest obecny, ale właśnie ponieważ nie ma ciała, jest niewidzialny, niewidoczny, jest taki skromny. Przychodzi i jest z nami i służy nam, choć często jakbyśmy w ogóle nie widzieli, że On jest i że możemy na Niego liczyć i że On nam tak dużo daje. Więc to jest cała ważna sztuka i na tym między innymi polega to bycie wierzącym człowiekiem i prorokiem, by umieć odkryć obecność Ducha Świętego, by wchodzić z Nim w głęboką zażyłość, by korzystać z tego, że przychodzi do mnie i dla mnie.
A o samych owocach Ducha Świętego, kiedy korzystamy z tej zażyłości, to tak powinno być. Czytamy w liście do Galatów, że owocem Ducha jest miłość, radość, pokój, wielkoduszność, uprzejmość, dobroć, ufność, łagodność, opanowanie. O kimż to Paweł pisze, bo to nie chyba o nas. Znaczy nie o mnie, o to dobrze. <laughs> Tak powiem.
No, może to jest dosyć surowe, co pani teraz powiedziała o sobie samej, czy o nas. Może można zadać pytanie też na ile?
Ja o sobie samej. Mhm.
Na ile to jest o nas? To może być zresztą bardzo dobry rachunek sumienia, kiedy weźmiemy sobie właśnie te owoce Ducha Świętego. Nie wiem, czy komuś ze słuchaczy zdarzyło się kiedyś robić rachunek sumienia właśnie z tych owoców Ducha Świętego i zadać sobie pytanie, na ile we mnie jest miłość, na ile we mnie jest radość, a na ile nie. Bo powiedzenie, że w ogóle nie ma we mnie miłości, w ogóle nie ma we mnie radości, w ogóle nie ma we mnie owoców Ducha Świętego, byłoby zbyt drastycznym, takim bardzo surowym ocenieniem samego siebie i myślę, że w dużym stopniu jednak nieprawdziwym.
Mhm. No tak, ale te owoce mogą być różne, tak? To może być, nie wiem, pięknie rozkwitnąć może róża, tak? Taki może być owoc, może to być rzeczywiście owoc, nie wiem, jak taki kolorowy, barwny, pachnący, smaczny, a może to być taka guguła <laughs> niewielka, tak? Zaczątek, no.
Stąd Duch Święty jest właśnie tym, który sprzyja rozwojowi.
Mhm.
Właśnie tak. I pomnaża w nas miłość, radość, bojaźń i tak dalej, i tak dalej. To wszystko w nas może być pomnożone. Ważne, żeby Mieć świadomość, że Duch Święty jest ze mną, jest dla mnie, że On jest, i to Jezus mówi o Nim, że jest tym parakletem, pocieszycielem, czyli kimś takim, kto dodaje siły, dodaje mocy, wspiera, kimś takim, kto broni nas, kimś takim, kto przywraca nam wolność. I ważne, żeby kiedy zdarza nam się czuć osamotnienie, bo ktoś nas zostawił, bo sami siebie jakoś zostawiamy, opadają nam ręce, żeby wtedy właśnie tym bardziej przypominać sobie o Duchu Świętym i wołać Go i dać sobie pomoc. Pozwolić, by On mnie pomógł, On mnie pocieszył, nie tylko na takiej zasadzie, a nie martw się, wszystko będzie dobrze, tylko na takiej zasadzie, że On przychodzi i przywraca mi siłę, przywraca mi mądrość, przywraca mi to wszystko, czego potrzebuję, żeby się podnieść.
Mhm. Czytamy też w tym samym liście do Galatów takie słowa świętego Pawła. Jeżeli dzięki Duchowi żyjemy, to i według Ducha postępujmy. To jest takie tłumaczenie, tak? Czyli jeżeli żyjemy, mamy Ducha, żyjemy, to postępujmy według Niego. Czyli tu jest to postępujmy. Trochę tak możemy czytać, że podejmijmy taką decyzję, tak i zacznijmy. Zróbmy pierwszy krok, drugi. Nie zauważymy nawet, kiedy przyjdzie setny.
Przez Jezusa Duch Święty jest nazwany Duchem Prawdy, tym, który wszystkiego nauczy, czyli jest tym wewnętrznym nauczycielem.
Mhm.
I przez głos sumienia możemy słyszeć Jego głos. I właśnie to znaczy, byśmy postępowali w duchu, byśmy się poddawali Jego prowadzeniu, dlatego, że On prowadzi dobrze, że jest tym najlepszym przewodnikiem.
Kto sieje w ducha i z ducha żąć będzie życie wieczne, bo to o to chodzi.
Bo Duch Święty tutaj jest z nami na tym świecie i dba o to, byśmy tutaj byli bezpieczni i nas wspiera, ale ostatecznie to jest ten Duch, który prowadzi nas przez Chrystusa do Ojca. I że ostatecznie celem naszego życia jest życie wieczne, rozumiane jako ta partycypacja w życiu Ojca, Syna i Ducha Świętego. Więc podobnie jak Chrystus, tak Duch Święty są tymi ramionami Boga Ojca wyciągniętymi do nas, tymi parakletami, pocieszycielami, którzy służą nam tutaj pomocą na ziemi, ale ostatecznie po to, by nas przygarnąć i przytulić do tego łona Ojca w niebie.
Mhm. Takie ramiona, które są wyciągnięte do nas, one tak pomagają, chronią, otaczają, trochę podnoszą z upadku, kiedy upadniemy, tak? Tak na nie trzeba patrzeć, tak? Że nie są to ramiona, nie wiem, karzące, tak? Bo czasami niektórzy tak to widzą, co nie wyklucza oczywiście Bożej sprawiedliwości, ale to są ramiona przytulające.
W tekstach liturgicznych teraz, kiedy zbliżamy się do uroczystości Ducha Świętego, słyszymy, że Jezus mówi, że kiedy ja odejdę, dam wam innego pocieszyciela, Parakleta. Jezus jest pierwszym pocieszycielem, Parakletem, drugim jest Duch Święty. Pocieszyciel nie jest kimś, kto karze.
Mhm.
Przypomnę, że to słowo paraklet greckie zostało przetłumaczone na łacinę jako adwokat. Adwokat nie jest kimś, kto karze. Adwokat jest kimś, kto broni, kto prowadzi do wyzwolenia. Więc myślimy o Bogu, miłosiernym Ojcu, który posyła na ziemię Syna i Ducha Świętego, tych dwóch obrońców, tych dwóch, którzy są Jego ramionami, by nas przytulić do siebie.
Dajmy się zatem przytulić, a dary Ducha Świętego odpakujmy, nie bójmy się z nich korzystać. Pięknie dziękuję za spotkanie i za rozmowę ksiądz dr Tomasz Knop.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże.